Siema, jestem Robert, a w dzisiejszym odcinku jest ze mną tylko Hubert, niestety.
Cześć.
Bo Natalka ostatnio uciekła nam właśnie w tym lesie. Pokaż, majster. To musimy wyjść jej poszukać. Jeśli chcecie dołączyć do elitarnego kanału, kliknijcie subskrypcję, która jest na moim palcu, zycie tam na dół ją kliknijcie, żeby stała się szara, zaznaczcie dzwoneczek, żeby dostać powiadomienia i kliknijcie łapkę w górę, a my idziemy szukać Natalki. No niestety, jak nam się nie uda znaleźć, musimy jechać do domu i zadzwonić po odpowiednie służby. No dawaj, Hubert, idziemy. A on w tamtym, nie? No nie wiem, całą noc tutaj nie byliśmy, mogło się przemieścić i to grubo. Ale chociaż czy...
Jeszcze zaraz deszcz będzie padał.
Ale nie, chociaż...
Taka Natalka by nie chciałoby jej się chodzić.
Ale nie, ale słuchaj, czy tak Natalka by... Nie, czy by jej się chciało chodzić, czy nie chciało. Czy by ona przeżyła noc w tym lesie, bo w tym lesie chodzą dziki i wilki. Ona miała chyba ostatnio taką czerwono-pomarańczową koszulkę, więc powinno się rzucać w oczy. Natalka!
No tutaj jej raczej nie było, jak wczoraj nie było.
Tam było. Szczerze, ale trzeba poszukać, to jest trochę zabawa. Natalka! Natalka! No wołaj ją! Natalka! Natalka! Chodź, Hubert tu jest! Zupkę chińską.
<laughs> Dla ciebie zupkę chińską.
Jest. Natalka! Czekaj, może... Dobra, musimy chyba jechać do domu, nie?
No.
Bo...
Ja, może ona do domu przyszła.
No nie wiem, pół godziny już tutaj łazimy, więc no nie wiem, może mogła trochę ten...
No.
Mogła... No nie wiem, noc miała i połowę dnia. Nie wiem, gdzie. A jeśli jej nie będzie przed domem, to chyba będziemy musieli zadzwonić po służby, żeby ją zaczęły szukać. Dobra, podjedziemy pod dom. Jeśli tam jej nie będzie, to no coś grubo się musiało stać, że nic nie przyszła, bo ja myślę, że w 2 godziny na spokojnie by wróciła do swojego domu. No może w 3-4 godziny by na spokojnie wróciła. A jeśli jej całą noc nie ma i połowę dnia, i jeszcze teraz, bo przyszliśmy o takiej dosyć późnej godzinie, to nie wiem, dawaj, musimy iść do samochodu.
No.
No to dawaj, Hubert, ja za kierownicę idę, nie?
No.
Dobra, Hubert, nie wiem, poczekamy chwilę, może pójdziemy tam do wody.
No.
Znaczy do basenu.
No chodź.
Co ty, e?
Czemu wy mnie tam zostawiliście?
Przecież ty poszłaś i uciekłaś?
Jak to? Przecież ja pojechałam tylko się załatwić.
No, na pewno.
A gdzie wy byliście? Ja przyszłam, a was nie było.
No.
Chciałam z buta tu iść.
No dobrze, no to...
Co to ma być w ogóle? Ale czemu mnie zostawiacie?
No bo jak poszłaś, uciekłaś, to co ty?
Ja byłam tylko się załatwić. Ile mnie nie było?
Tak, tak, godzinę cię nie było, no.
Tak, godzinę? Chyba 10 minut maksymalnie.
Maksymalnie chyba z 2 lata cię nie było.
Tak, bardzo ciekawe.
Dobra, więc mam nadzieję, że film wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby dołączyć do grona elitarnego i kliknąć czerwony przycisk, zaznaczyć dzwoneczek i pa pa.